Czeko, czeko, czekolada, może kupi pani dla dzieci swych kochanych. Czeko, czeko, czekolada jest przysmakiem dzieci twych. Czeko, czeko, czekolada, kup pan żonie ślicznej, a będzie bardzo rada. Czeko, czeko, czekolada, chcę osłodzić wasze dni.
Cześć!
Cześć!
Witamy bardzo serdecznie z Domu Kultury w Starym Bielsku w Dzień Czekolady. Ja nazywam się Małgosia Kujawska-Zemła i jestem instruktorem wokalnym.
Tak, a ja nazywam się Julia Wrona i chodzę na zajęcia taneczne.
Dzisiaj będziemy dla Was przygotowywać bardzo smakowite rzeczy z czekolady. Julia nam opowie na ten temat przeróżne ciekawostki, ponieważ od czekolady akurat ona jest specem. Co będziemy robić?
Można tak powiedzieć. Tak, dzisiaj będziemy robić domową czekoladę i trufle czekoladowe.
Super. A co będziemy potrzebować do tej domowej czekolady?
Tak, do domowej czekolady będziemy potrzebować dwie łyżki kakao, dwie szklanki mleka w proszku, yy, mleko zwykłe trzy dwa procent i szklankę cukru.
trzy procentowe? Mhm.
Pierwsze dodajemy so-, bierzemy sobie garnek, najlepiej z e, grubym spodem, żeby nam się nic nie przypalało. I tak, dodajemy sobie szklankę cukru. Tak. I lejemy sobie mleko, które mamy odmierzone. I tu jest pół szklanki, tak było.
Mhm.
Dobra. Dajemy sobie pół szklanki mleka i nasze masło. Ok. I wszystko dajemy na palnik i będziemy podgrzewać do rozpuszczenia.
Na jakimś delikatnym ogniu, nie na bardzo ostrym.
Na średnim raczej.
Mhm. Dobrze. Ja sobie tutaj stoję teraz bezczynnie, jak Julia miesza, więc może zapytam, z czego produkujemy czekoladę?
Czekolada jest właśnie produkowana z miazgi kakaowej, z tłuszczu kakaowego i z cukru. I tak, dodajemy jedną łyżkę kakao. Sobie damy teraz.
Mhm.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I jakby mi Pani mogła podać ten, e, mleko w proszku.
Tylko w proszku. To też na łyżki, czy całe będziemy dawać?
Tak, też na łyżki. Będziemy powolutku sobie dosypywać.
Ile teraz? Mhm. Dobra. Ale to się fajnie takie gęste już teraz robi, super.
No. Możemy dodać jeszcze łyżkę kakao.
Aha, tak, bo wcześniej daliśmy tylko jedną.
Bo taka mleczna nam się zrobiła.
A tą temperaturę masz dobrą tam cały czas?
Mhm.
Okej. Czyli to, co ty robisz, Julia, teraz, to jest to konszowanie czekolady, czy to jest jeszcze inny proces?
Można tak to ująć. Jest jeszcze inny proces, to jest w ra-, raczej w fabrykach się tak robi, że to konszowanie, y, odbywa się w takich dużych maszynach i właśnie tam dajemy tą naszą miazgę kakaową i tłuszcz kakaowy.
Mhm. Mhm.
I ta maszyna nam wyrabia tą całą czekoladę od jednego do trzech dni, aby ta czekolada była taka gładka, ładna i dobra w smaku przede wszystkim.
A opowiesz nam właściwie, jak to się stało, że to trzy dni aż trwa?
Tak.
W jakich okolicznościach to się zadziało?
Bo, y, twórcą czekolady jest Rudolf Lindt.
I on w pewny piątek zostawił sobie tą właśnie maszynę do konszowania czekolady, zostawił ją włączoną. A to, że nie...
Przez przypadek, po prostu zapomniał.
Tak, przez przypadek zapomniał sobie w piątek, zostawił sobie to i to se tam szło.
Mhm.
Oczywiście w weekend w ogóle tam nie było go w pracowni, ani nic. No i ta czekolada się wyrabiała tam te trzy dni. Jak przyszedł w poniedziałek, to odkrył właśnie, że ta czekolada jak się wyrabia tak bardzo długo, to właśnie mm, pozyskuje ten pożądany taki gładkość i ten smak, że to, bo czekolada sama w sobie jest bardzo gorzka i też może tak jak być trochę kwaśna.
Mhm. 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 A przez to konszowanie traci się ten...
Więc, a przez to konszowanie właśnie tracimy to, ten taki niedobry smak na języku później, jaki mamy.
Mhm. Okej, czyli im ona jest dłużej robiona, tym tak naprawdę jest lepiej.
Tym lepiej. Tak.
I on, to też wpływa na tą kruchość jej?
Jest lepsza w smaku. Mhm. Bardziej na kruchość y, wpływa temperowanie czekolady. To jest, tak, to jest po konszowaniu, temperujemy czekoladę.
O, a co to jest za proces? Opowiedz nam.
To jest właśnie takie, mm, łączymy ze sobą, na przykład jak już mamy czekoladę w stałej formie, tak, to później ją rozpuszczamy i część, na przykład jest taki jeden sposób, na, że wylewamy część czekolady na marmurowy blat.
Mhm. O, okej, to wi- widziałam, tak, ale chyba na reklamie właśnie którejś z czekolad była taka, taka scena. Mhm.
I właśnie y, ochładzamy ją przez to, że ją tak y, sobie mieszamy na tym marmurowym blacie.
I to jest od, takim specjalnym nożem, prawda? Takim płaskim, obłym.
Można tak powiedzieć. Mhm.
Czy to nawet nie jest nóż, to jest taka łopatka, bo on nie jest ostry.
Tak, łopatką, bo chodzi ogółem o to, aby y, obniżyć temperaturę czekolady.
Mhm.
Tak, i po to to robimy. Później y, właśnie wlewamy tą czekoladę, którą sobie wyrabialiśmy na tym, już będzie powoli gotowe.
Jezu, ale super już wygląda. No.
Mm, wyrabiamy sobie tą czekoladę, która jest na tym marmurowym blacie i wlewamy z powrotem do tej mniejszej części czekolady, którą zostawiliśmy sobie na boku.
Mhm. Okej.
Nie? I później sobie ją pomieszamy, yy, mieszamy sobie ją razem, żeby ta temperatura była taka pożądana, odpowiednia, tak.
Odpowiednia, pożądana. Okej.
I e, to też daje nam kruchość czekoladzie, taką łamliwość yy, i później jak dajemy ją do formy, to też mamy ten połysk czekolady.
Mhm. Okej.
To też nam dużo daje temperowanie.
To od razu tutaj wspomnimy e, może Wam taką ciekawostkę, że każdy rodzaj czekolady ma inną temperaturę e, tego, tego temperowania, tak?
Tak, to się nazywa krzywa temperowania.
Okej. Proszę sobie odnaleźć tak z ciekawości, bo to jest bardzo ciekawe właśnie, że em,
Właśnie każdy... Tak, dokładnie. Mhm. Każda czekolada ma swoją temperaturę studzenia i podgrzewania.
mhm. Właśnie każda, czyli mleczna ma inną niż deserowa, czy tam e, gorzka i inną niż biała, bo to też właśnie zależy od tej zawartości i tłuszczu, i cukru, i tej proporcji z, z, z ziarnem kakaowca, z miazgą, przepraszam.
Tak. O, dokładnie. Mhm.
O, jest pięknie.
Okej. Okay.
Boże, ja bym to zjadła od razu.
No nie?
<laughs> To tak pięknie pachnie.
<laughs> Tak łyżeczką od razu, nie?
Wy tego nie czujecie, ale to tak pięknie pachnie. Zapach mleka w proszku to jest w ogóle zapach z dzieciństwa mojego, mm. także super. I co, wsadzamy do foremki i to jest silikonowa foremka taka na, na czekoladki, nie?
Tak.
Bo nie mamy takiej...
Tak, my akurat mamy na czekoladki. Jeśli ktoś ma formę na czekoladę, to super. Może sobie od razu wylać i zostawić do wystudzenia, żeby e, nam się zrobiła czekolada.
Mhm, dobra. Jak to nakładać? Pokaż mi, to ja sobie też będę...
Już po kolei mogę przechylić.
Mhm.
O, i hop.
A po czekoladce usta są tak smaczne, może o tym was przekonać mam. Każdy do mnie się uśmiecha, czeko, czeko, czekolada.
Czyli my dzisiaj mamy przygotowane orzechy laskowe, więc będziemy sobie tutaj zatapiać. A co jeszcze można dodać? Można dodać owoce?
Można? Tak, można, ale raczej suszone, ponieważ czekolada ma też dłuższy, e, dłuższą datę ważności i te owoce by nam się zepsuły, takie świeże, więc lepiej suszone albo liofilizowane.
Mhm. Mhm, czyli suszone w zimnej temperaturze.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Mhm. Albo możemy też dodać chili, rodzynki też, jak ktoś lubi na przykład właśnie bakaliowe, y, czekoladę bakaliową, więc wszystko, co chcemy.
Tak, dobra. I co teraz? To się daje do lodówki, czy gdzie to, co się z tym robi?
Dobra. I teraz zosta- tak, dajemy sobie to do lodówki, do ostygnięcia. Będziemy widzieć na pewno, kiedy już ostygną, kiedy się już zrobią, a w tym czasie zrobimy sobie trufle.
Mhm, dobrze.
Ok, więc zaczynamy robić nasze trufle. I tak, dajemy sobie garnek na palnik. Wlewamy sobie pierwsze śmietankę, bo ją musimy troszeczkę zagotować, żeby była ciepła. Ok. Dobra, i teraz sobie włączymy.
A miałam ci zapytać, Julia, o taką rzecz, jak y, mamy na przykład czekoladę i ona ma y, taki nalot biały. To to jest zepsuta czekolada i należy ją wyrzucić, czy można z nią jeszcze coś zrobić?
No właśnie nie, to jest właśnie dobra czekolada. Tylko to jest wada, ponieważ y, na przykład jak kupujemy w sklepie, mhm. prawda, to sklep na przykład źle ją y, przechowywał, w złych temperaturach i w złych pomieszczeniach na przykład. Więc temu też jest ten biały nalot, ale ona jest w zupełności dobra do jedzenia i można ją spokojnie jeść.
A jak ją można wykorzystać jeszcze? Bo jakby ona też estetycznie może nie za fajnie wygląda, jak ją tak położymy na stole, ale co z nią można zrobić?
Tak, ale no właśnie możemy zrobić tak, możemy zrobić właśnie trufle z niej, albo zrobić jakąś polewę, czy coś w tym stylu, bo to jest właśnie też na przykład y, Się nam rozpuści. Nie będzie tego widać, tego białego nalotu, oczywiście jak ją rozpuścimy, prawda?
A tego nie czuć w smaku?
Nie.
Okej.
Raczej nie.
Czyli to nie jest zepsute, to nie jest jakby produkt do wyrzucenia, tylko po prostu można go wykorzystać jeszcze w takiej właśnie czekoladowej konfekcji.
Nie jest zepsute, tak. Dokładnie.
Dobrze, super. Śmietanka nam się gotuje. Co dodajemy? Jak ci pomóc? Bo się tu czuję trochę bez, bezużyteczna. Całą od razu dajesz tą czekoladę?
Tak, dajemy całą czekoladę.
Dobra. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gram, czyli jakby trzeba patrzeć na, na opakowania, po ile są, bo teraz miałyśmy właśnie opakowanie dziewięćdziesięciogramowe i musiałyśmy kombinować, więc dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. No i dodajemy sobie jeszcze pięćdziesiąt pięć gramów masła.
Mhm. Dobrze.
Tak, i to wszystko sobie rozpuszczamy ładnie.
Śmietanki miałyśmy ile?
sto sześćdziesiąt mililitrów.
sto sześćdziesiąt mililitrów. Mhm. I to jest śmietanka trzydziestka.
Tak.
I co będziemy robić z tą masą truflową? Bo jak ona się nam rozpuści, to to będzie płynne tak samo jak nasza czekolada. To co później będzie?
To później dajemy ją sobie na y, dwie godziny do lodówki, żeby nam to stężało.
Mhm.
I później będziemy sobie nakładać y, łyże, po łyżeczce takiego y, trufelka i z, szybko zagnie, zagniatać w rąsiach.
Mhm.
Dobra, super. Ganasz mamy zrobiony. Ok. Wyłączamy sobie.
I na co to przekładamy sobie? Czy tak dajemy do lodówki w takiej formie, czy...
Nie. Zostawiamy sobie do ostygnięcia na y, drewnianej desce.
Mhm.
Tak, zostawiamy sobie do ostygnięcia. Jak przyjmie taką temperaturę pokojową, to wsadzamy na dwie godziny do lodówki. Jesteśmy, już zaczynamy robić nasze trufelki, już się schłodziły, więc wykładamy sobie małą łyżeczką, takie, taką, mhm, wystarczy.
Taką czy bardziej płaską? Taka wystarczy? Dobra. Okej, okay, to ja będę
Im mniejsze, tym lepsze, akurat w tym przypadku.
wkładać, a... Dobra.
Ok, i teraz tak, jak mamy taką kulkę, bierzemy ją szybko, kulamy w rączkach i obtaczamy w kakao. I dajemy do foremki. I mamy nasze trufle.
Ja tu będę wyciągać, a Julia będzie kulać.
Mhm.
Czekolada chce osłodzić wasze dni, a po czekoladce usta są tak smaczne, może o tym was przekonać mam. Każdy do mnie się uśmiecha, czeko, czeko, czekolada. Ja wam na pamiątkę piosenkę moją nadam, czeko, czeko, czekolada. Pa smacznego życzę wam.
Tak, czyli nasze trufelki są gotowe. My dzisiaj będziemy kończyć naszym fondue, tak, z truskawkami i bananami.
Tak jest.
Jak nie macie w domu fontanny takiej specjalnej do fondue, można też podgrzać po prostu czekoladę swoją ulubioną w rondelku metalowym. Ważne jest, żeby to zrobić powoli, czyli w kąpieli wodnej, tak? Najlepiej w takiej nad, nad, nad naczyniem.
Dajemy rondelek z wodą i na górę dajemy na przykład miseczkę metalową albo szklaną i do środka dajemy sobie swoją ulubioną czekoladę i powolutku ją rozpuszczamy.
Mhm. Okej. I powolutku ona się... Dobrze.
Czeko, czeko, czekolada, może kupi pani dla dzieci swych kochanych. Czeko, czeko, czekolada, jest przysmakiem dzieci twych. Czeko, czeko, czekolada, kup pan żonie ślicznej, a będzie bardzo rada. Czeko, czeko, czekolada, chce osłodzić wasze dni.
Wybrałam, widzisz? Oddaję.
O, o, o.
Proszę bardzo.
A po czekoladce
Okej, smacznego.
Smacznego.
usta są tak smaczne.
Zachęcamy Was bardzo serdecznie, żeby w taki sposób uczcić z rodzicami w domach Dzień Czekolady. A my się słodko żegnamy.
Żegnamy.
Czeko, czeko, czekolada, pa smacznego życzę wam.